Jeśli Carl Jung miałby tylko jedną stronę, aby napisać do tych, którzy utracili połączenie ze sobą, zacząłby tak: nie jesteś zagubiony, po prostu zapomniałeś, jak słuchać swojego własnego serca. Ale słuchanie serca to czasami najbardziej przerażająca rzecz na świecie, ponieważ serce nie kłamie, a ty spędziłeś tyle czasu uciekając przed prawdą, że teraz boisz się tego, co odkryjesz, gdy w końcu się zatrzymasz, żeby posłuchać. To nie jest film, aby przekonać cię do porzucenia logiki. To zaproszenie, abyś przestał traktować swoje serce jak niebezpiecznego wroga i w końcu zaczął słuchać tego, co ma ci do powiedzenia. Więc oglądaj do końca, jeśli jakaś część ciebie wciąż pamięta czasy, gdy decyzje pochodziły z głębszego, prawdziwszego, bardziej twojego miejsca. Czy zauważyłeś już, jak stworzyliśmy cichą wojnę między rozumem a sercem? Jakby były wrogami walczącymi o kontrolę nad twoim życiem? Umysł argumentuje danymi, dowodami, statystykami. Serce odpowiada pewnością, której nie potrafi wyjaśnić. I w środku tej wewnętrznej batalii stajesz sparaliżowany. Wybierz umysł, a poczujesz, że coś trochę umiera. Wybierz serce, a umysł krzyczy, że jesteś nieodpowiedzialny, naiwny, niebezpieczny. Ale ten podział jest sztuczny. Nie narodził się w tobie. Został ci nauczony. Świat powiedział ci, że za dużo czuć to słabość, że intuicja to sprawa marzycieli, że jeśli nie możesz tego udowodnić liczbami, to nie jest rzeczywiste. I stopniowo nauczyłeś się nie ufać własnemu wewnętrznemu kompasowi. Zacząłeś zlecać swoje wybory na zewnątrz. Pytałeś wszystkich oprócz siebie. Bo słuchanie własnego serca stało się luksusem, na który nie mogłeś sobie pozwolić. Ale Carl Jung rozumiał coś, o czym dzisiejszy świat zapomniał. Serce nie jest przeciwieństwem umysłu, jest jego najmądrzejszym rozszerzeniem. Jung nie mówił o sercu jak o romantycznym organie pełnym głupich sentymentów. Mówił o centrum, o jaźni, o tym miejscu w tobie, gdzie mieszka inteligencja, która nie przechodzi przez logikę, ale nigdy się nie myli co do tego, co naprawdę się liczy. Ta inteligencja ma nazwę instynktowna mądrość. Wie, kiedy osoba nie jest dla ciebie, nawet jeśli na papierze wszystko się zgadza. Czuje, kiedy droga jest właściwa, nawet gdy wszyscy mówią, że to szaleństwo. Szepcze prawdy, których twój umysł nie ma jeszcze odwagi przyznać. I ty to wiesz. Nawet jeśli udajesz, że nie wiesz. Bo już ci się zdarzyło zignorować ten głos i później żałować. Już ci się zdarzyło podążyć za tym, co wydawało się logiczne i odkryć, że logika bez duszy to tylko dobrze zorganizowane więzienie. Może nadszedł czas, aby pogodzić się z tą mądrością, którą nosisz, ale którą nauczyłeś się odrzucać, jakby była defektem. Bo to nie jest defekt, to twój największy dar.
Istnieje moment w życiu, kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie żyjesz, funkcjonujesz. Budzić się, pracować, rozwiązywać problemy, spać, powtarzać. I w środku tej doskonale zorganizowanej rutyny coś w tobie powoli zanika. Nie z dramatem, nie ze łzami, ale z cichym smutkiem, którego pochodzenia już nie znasz. To smutek kogoś, kto oddalił się od własnego centrum, kogoś, kto spędził tyle czasu spełniając zewnętrzne wymagania, że zapomniał, jak rozmawiać z własną duszą. Stałeś się skuteczny, ale zgubiłeś się po drodze, kiedy żyjesz życiem, które pasuje do innych, ale nie pasuje do ciebie. Kiedy twoje wybory są zawsze oparte na tym, czego się oczekuje, nigdy na tym, czego się pragnie. Serce w tym kontekście nie jest organem, który bije. To sposób bycia w świecie, to miejsce w tobie, które wie, bez potrzeby wyjaśniania, co sprawia, że czujesz się żywy, co sprawia, że czujesz się sobą. Ale to miejsce zostało zasypane warstwami adaptacji, strachu, potrzeby aprobaty. Nauczyłeś się wstydzić tego, czego naprawdę chciałeś. Myśleć, że twoje marzenia są za małe, za duże, za nierealne. I kształtowałeś siebie, dostosowywałeś się, zdradzałeś stopniowo, zawsze w imię czegoś większego. Bezpieczeństwa, odpowiedzialności, dojrzałości. Tylko że w pewnym momencie to bezpieczeństwo stało się uduszeniem. Ta odpowiedzialność stała się martwym ciężarem, a ta dojrzałość stała się wersją ciebie, która dobrze funkcjonuje, ale która nie rozpoznaje cię w lustrze. Dlatego nawet mając wszystko uporządkowane, czujesz się pusty. Bo wszystko w twoim życiu ma sens, oprócz ciebie w nim. A serce próbuje ci to powiedzieć. Bije mocniej, gdy coś rezonuje z twoją prawdą. Ściska się, gdy się od niej oddalasz. Szepcze ścieżki, które twój umysł odrzuca, ale które twoja dusza rozpoznaje jako dom. Nie jesteś chory, nie mylisz się. Jesteś tylko niezsynchronizowany. A jest różnica między byciem złamanym, a byciem odłączonym od siebie. Współczesna kultura stworzyła niebezpieczne przekonanie, że słuchanie serca to sprawa ludzi niedojrzałych, romantycznych, nieodpowiedzialnych. Jakby podążanie za intuicją było młodzieńczym kaprysem, który musisz przezwyciężyć, żeby stać się poważnym dorosłym. Ale Jung myślał dokładnie na odwrót. Dla niego prawdziwa dojrzałość zaczynała się, gdy przestawałeś żyć reaktywnie i zaczynałeś żyć kreatywnie.
A kreatywność w najgłębszym sensie to zdolność generowania własnej egzystencji z tego, co jest w tobie autentyczne, nie z tego, co sprawdziło się u innych, nie z tego, co jest modne, ale z tego, co pulsuje w tobie jako niepodlegająca negocjacjom prawda. Serce w tym sensie nie jest impulsywne, jest mądre. Nosi informacje, których twój świadomy umysł jeszcze nie przetworzył. Wyczuwa wzorce, dostrzega niuanse, wykrywa kłamstwa, których jeszcze nie potrafisz nazwać. Ile razy już wiedziałeś, że coś jest nie tak, zanim mogłeś wyjaśnić dlaczego? Ile razy czułeś, że osoba jest wyjątkowa przy pierwszym spotkaniu, nawet gdy nie miało to żadnego logicznego sensu? Ile razy twoje ciało kurczyło się w obliczu okazji, która na papierze była doskonała? To serce mówi i zawsze mówi. Problem w tym, że przestałeś tłumaczyć jego język, bo język serca nie jest werbalny, jest zmysłowy, jest energetyczny, jest intuicyjny. Przejawia się jako ucisk w piersi, rozszerzenie w piersi, niewytłumaczalna pewność, dyskomfort, którego nie możesz zignorować. I nauczyłeś się zagłuszać te sygnały rozproszeniami, racjonalnymi wyjaśnieniami, zaprzeczeniem. Bo nauczono cię, że za dużo czuć jest niebezpieczne. Ale prawdziwe niebezpieczeństwo nie leży w za dużym czuciu, leży w za małym czuciu. W tak wielkim odłączeniu się od własnego wewnętrznego kompasu, że żeglujesz przez życie bez kierunku, podążając mapami, które inne ludzie narysowały do miejsc przeznaczenia, które nie są twoje. Jung mówił, że największe ludzkie cierpienie to nie ból sam w sobie, ale uczucie życia życiem, które nie jest twoje. I to uczucie rośnie w ciszy jak cień, aż pewnego dnia budzisz się i już się nie rozpoznajesz. Istnieje brutalna różnica między podejmowaniem decyzji z sercem, a podejmowaniem decyzji dla serca. Decydowanie z sercem oznacza włączenie twojej instynktownej mądrości w proces. To słuchanie tego, co czuje twoje ciało, co mówi twoja energia, co szepcze twoja dusza. Ale bez porzucania rozumu. To partnerstwo, dialog, równowaga. Decydowanie dla serca z drugiej strony to bycie porwanym przez emocje. To reagowanie bez myślenia. To pozwalanie się nieść impulsowi bez rozważania konsekwencji. Jung tego nie bronił, bronił integracji, zdolności honorowania zarówno twojego umysłu, jak i serca, bez tego, żeby jedno anulowało drugie. Bo kiedy wycinasz serce z równania, twoje decyzje stają się zimne, wykalkulowane, ale puste z życia. Robisz wszystko dobrze, ale nic cię nie dotyka.
A kiedy wycinasz umysł z równania, twoje decyzje mogą być autentyczne, ale prowadzą cię do miejsc, których później żałujesz, że odwiedziłeś. Ścieżka to rozmowa między obydwoma. To pytanie umysłu, czy to ma sens? I pytanie serca, czy to ma sens dla mnie? I znajdowanie odpowiedzi, które uwzględniają oba. To nie jest umiejętność, która rodzi się gotowa. To coś, co rozwijasz praktyką, cierpliwością, odwagą, bo słuchanie serca wymaga odwagi. Nie bohaterskiej odwagi z filmów, ale cichej odwagi przyznania, że może nie żyjesz na swój sposób. Odwagi kwestionowania wyborów, które wszyscy oklaskują, ale które cię niepokoją. Odwagi rozważania ścieżek, których nikt nie rozumie, ale które sprawiają, że twoja pierś się otwiera i to przeraża, bo kiedy zaczynasz naprawdę słuchać serca, może ono poprosić cię o zmiany, na które nie czujesz się gotowy. Może pokazać ci, że życie, które zbudowałeś, nawet jeśli to dobre życie, niekoniecznie jest twoim życiem. I wtedy stoisz przed wyborem, którego nikt nie może za ciebie dokonać. Pozostać bezpieczny, ale odłączony, czy zaryzykować bycie prawdziwszym, nawet jeśli oznacza to przebudowę niektórych rzeczy. Nie ma dobrej odpowiedzi dla wszystkich, ale jest dobra odpowiedź dla ciebie. I tylko ten, kto może tę odpowiedź znaleźć, to ty sam, w cichym słuchaniu tego, co naprawdę porusza twoją duszę. Czy zauważyłeś już, jak świat jest pełen ludzi żyjących pożyczonymi życiami, podążających scenariuszami, których nie napisali, goniących marzenia, których nie śnili, dźwigających oczekiwania, które nie są ich? I oni funkcjonują, płacą rachunki, dotrzymują terminów, utrzymują związki. Ale kiedy patrzysz im w oczy, nikogo nie ma w domu. Jest dobrze wychowana, dobrze dostosowana, ale pusta wersja. Carl Jung miał na to nazwę napęczniała persona. Kiedy maska, którą nosisz, aby funkcjonować w świecie, staje się większa od ciebie. Kiedy tak bardzo identyfikujesz się z rolą, którą grasz, że zapominasz, kto stoi za rolą. I serce w tej dynamice staje się coraz bardziej odległe, bo persona nie potrzebuje serca, potrzebuje wydajności, skuteczności, adekwatności. Serce przeszkadza personie, bo przynosi niewygodne pytania. Pyta, ale czy ci to się podoba? Czy to ma dla ciebie sens? Czy to wybrałeś? Czy zostałeś wybrany? I te pytania są niebezpieczne dla życia zbudowanego na emocjonalnej automatyzacji. Dlatego łatwiej je uciszyć, pozostać na autopilocie, robić to, co się zawsze robiło, powtarzać wzorzec. Ale Jung ostrzegał, że to pożyczone życie wymaga wysokiej ceny, neurozy, lęku, depresji, egzystencjalnej pustki. Nie dlatego, że coś jest z tobą nie tak, ale dlatego, że coś jest nie tak ze sposobem, w jaki odnosisz się do siebie.
Serce choruje, gdy jest zbyt długo ignorowane. I choruje na sposoby, których medycyna nie potrafi wyleczyć. Bo to nie jest choroba ciała, to choroba duszy. To dusza krzycząca, że jest zmęczona byciem traktowana jak nieistotny szczegół we własnym życiu. Dlatego tak wielu ludzi czuje się zagubionych, nawet mając wszystko na miejscu. Bo mieć wszystko na miejscu nie znaczy nic, jeśli ty nie jesteś na swoim miejscu. Jeśli życie, które masz, nie ma cię w sobie. A powrót do siebie w tym kontekście to nie egoizm, to psychiczne przetrwanie. To uznanie, że nie możesz żyć autentycznym życiem opartym na nieautentycznych wyborach. Jung mówił, że celem życia nie jest szczęście, ale indywiduacja. Proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, nie tym, kim inni oczekują, że będziesz. I ten proces nieuchronnie przechodzi przez słuchanie serca, bo to w sercu mieszka twoja najbardziej intymna prawda, ta, której nikt nie może za ciebie zdefiniować. Edukacja emocjonalna, którą otrzymaliśmy, była w dużej mierze edukacją do nieufności. Nie ufaj temu, co czujesz, kwestionuj swoje emocje, nie daj się ponieść impulsowi. I to miało swoją funkcję. Chroniło nas przed pochopnymi decyzjami, toksycznymi związkami, wyborami, które mogły nas skrzywdzić. Ale jak każda ochrona, gdy posunięta za daleko, staje się więzieniem. Nauczyłeś się tak bardzo nie ufać własnemu odczuwaniu, że teraz nie możesz już do niego dotrzeć. Straciłeś zdolność rozróżniania między destrukcyjnym impulsem a instynktowną mądrością, między reaktywną emocją a inteligencją serca. Wszystko stało się podejrzane, wszystko stało się niebezpieczeństwem. I zamiast wewnętrznego słuchania ustanowiłeś system zewnętrznej walidacji. Zanim cokolwiek poczujesz, konsultujesz się, co pomyślą inni. Czy to jest społecznie akceptowalne? Czy to ma sens dla większości? I tak stopniowo twój wewnętrzny kompas został zastąpiony kompasem zbiorowym, który działa dla nawigacji w grupie, ale nie działa dla nawigacji twojej własnej egzystencji, bo twoje życie jest unikalne. Twoje okoliczności są unikalne, twoje marzenia, lęki, potrzeby, pragnienia są unikalne, a to, co działa dla większości, może nie działać dla ciebie. Jung to rozumiał, gdy mówił o procesie indywiduacji. Dla niego rozwój ludzki nie był procesem dostosowania się do społecznych norm, ale procesem odkrywania i wyrażania twojej wyjątkowości. A ta wyjątkowość może być dostępna tylko poprzez wewnętrzne słuchanie, poprzez dialog z własną duszą, poprzez odwagę czucia tego, co czujesz, nawet jeśli nie ma to sensu dla nikogo innego. Ale to słuchanie wymaga ciszy, a cisza to rzadki towar we współczesnym świecie. Żyjesz bombardowany opiniami, informacjami, bodźcami.
Każdy ma opinię o tym, jak powinieneś żyć, czego powinieneś chcieć, co powinieneś robić. I w całym tym hałasie głos twojego serca staje się coraz cichszy. Aż pewnego dnia, gdy w końcu zatrzymujesz się, żeby go posłuchać, uświadamiasz sobie, że prawie już nie istnieje, ale istnieje, nawet jeśli szepcze, nawet jeśli jest nieśmiały, nawet jeśli boisz się tego, co powie. Jest tam, czekając, aż stworzysz przestrzeń, gdzie może mówić bez bycia osądzanym, edytowanym, cenzurowanym. I może pierwszy krok do słuchania serca to właśnie ten – stworzenie ciszy. Niekoniecznie zewnętrznej ciszy, ale wewnętrznej ciszy. Ciszy głosów, które nie są twoje. Istnieje rodzaj bólu, który nie ma nazwy. To ból bycia żywym, ale nie życia. Mienia serca, które bije, ale nie wibruje. Mienia marzeń przechowywanych w szufladzie, którą obiecałeś otworzyć jutro, ale jutro nigdy nie nadchodzi. Ten ból nie jest dramatyczny, jest cichy. Nie powstrzymuje cię od funkcjonowania, ale powstrzymuje od świecenia. I może czujesz go teraz, słuchając tego, tęsknotę za sobą, nostalgię za tym, kim byłeś, zanim nauczyłeś się, że bycie sobą jest zbyt ryzykowne. Jung nazywał ten ból cierpieniem duszy. I dla niego to cierpienie nie było patologiczne, było informacyjne. To była dusza mówiąca ci, że coś ważnego jest zaniedbywane, że oddalasz się od swojego centrum, od swojego celu, od swojej prawdy. Dusza choruje, gdy jest zmuszona żyć życiem, którego nie rozpoznaje jako swoje. Gdy jest zmuszona nosić marzenia, których nie śniła, gonić cele, których nie wybrała, być wersją ciebie, która działa dla innych, ale nie działa dla ciebie. I serce jest głosem duszy w praktycznym świecie. To ono tłumaczy szepty duszy na odczucia, które możesz zidentyfikować, nazwać, podążyć za nimi. Dlatego słuchanie serca nie jest romantyzmem. To duchowy pragmatyzm. To najpraktyczniejszy sposób zagwarantowania, że twoje życie ma ciebie w sobie, że twoje wybory noszą twój podpis, że twoja egzystencja ma twój smak. Ale słuchanie serca oznacza też zaakceptowanie, że nie wszystko będzie miało sens dla innych, że niektóre z twoich wyborów będą wydawać się dziwne, nieodpowiednie, ryzykowne. I to postawi cię przed jedną z najtrudniejszych prób dorosłego życia. Zdolność do bycia niezrozumianym i mimo to dalej bycia sobą. Znoszenie dyskomfortu odmienności, podtrzymywanie twoich prawd, nawet gdy nie znajdują echa w otaczającym cię świecie. Jung wiedział, że to samotna ścieżka, że indywiduacja z definicji oddziela cię od stada, stawia cię w miejscu, gdzie nie każdy może ci towarzyszyć. I to boli, bo jesteśmy istotami społecznymi.
Potrzebujemy przynależności, walidacji, połączenia. Ale jest rodzaj samotności, który jest bardziej pożywny niż jakiekolwiek fałszywe towarzystwo. To samotność kogoś, kto jest ze sobą. Kogoś, kto nie musi zdradzać własnej natury, żeby pasować do innych. Ta samotność to nie opuszczenie. To spotkanie. To spotkanie z częścią ciebie, która zawsze tam była, ale którą nauczyłeś się ukrywać, bo nie pasowała do scenariusza normalnego życia. Może boisz się słuchać swojego serca, bo podejrzewasz, co ci powie. Może poprosi cię o opuszczenie związku, któremu wszyscy zazdroszczą, ale który cię dusi. Może pokaże ci, że kariera, którą zbudowałeś z takim wysiłkiem, nie jest karierą, która cię porusza. Może ujawni marzenia, które pogrzebałeś tak dawno temu, że nawet nie pamiętasz, że istnieją. I wtedy myślisz, jeśli posłucham, będę musiał wszystko rozwalić, będę musiał zacząć od nowa, będę musiał zawieść ludzi, będę musiał przyznać, że zgubiłem się po drodze. I ten strach jest uzasadniony, bo słuchanie serca czasami oznacza rozwalenie życia, żeby je ułożyć we właściwy sposób. Oznacza zaakceptowanie, że może zbudowałeś piękne rzeczy, ale na terytorium, które nie jest twoje. Ale Jung rozumiał, że ten bałagan jest konieczny, że jest moment w życiu, gdy musisz przestać budować na obcej ziemi i zacząć budować w domu, nawet jeśli oznacza to zburzenie niektórych struktur, które kosztowały drogo do wzniesienia. Niekoniecznie burząc wszystko naraz, ale przynajmniej kwestionując to, co warto zachować i co trzeba przebudować. I może odkryjesz, że nie wszystko musi się zmienić, że niektóre rzeczy mogą zostać pod warunkiem, że nabiorą nowego znaczenia. Znaczenia, które pochodzi od ciebie, nie od oczekiwań, które nosiłeś przez tak długi czas. Serce to nie szalony rewolucjonista, który chce zniszczyć twoje życie. To mądry uzdrowiciel, który chce przywrócić życie twojemu życiu, który chce cię ponownie połączyć z tym, co naprawdę się liczy. Z tym, co naprawdę cię porusza. Z tym, co naprawdę ma sens dla tego, kim jesteś, nie dla tego, kim myślą, że powinieneś być. I ten proces nie musi być dramatyczny, może być stopniowy, może być delikatny, może być długą i ostrożną rozmową między tobą a tobą. Rozmową, w której pytasz, czego naprawdę chcę i masz odwagę wysłuchać odpowiedzi, nawet jeśli odpowiedź cię przeraża, nawet jeśli nie pasuje do planu, który miałeś dla swojego życia, bo czasami plan nie jest problemem. Problem w tym, że plan został stworzony przez wersję ciebie, która jeszcze nie wiedziała, kim jest. A teraz, gdy zaczynasz wiedzieć, może nadszedł czas, żeby przemalować mapę. Istnieje ćwiczenie, które Jung polecał tym, którzy stracili kontakt z własnym centrum. Nazywał to aktywną wyobraźnią, ale możesz nazywać to rozmową z sercem. To proste, ale niełatwe. Zatrzymujesz się, oddychasz i pytasz szczerze: serce, Co chcesz mi powiedzieć? A potem pozostajesz w ciszy. Nie niecierpliwej ciszy kogoś, kto chce szybkiej odpowiedzi. Receptywnej ciszy kogoś, kto naprawdę jest gotów słuchać. Na początku może nic nie usłyszysz, albo usłyszysz tylko hałas umysłu próbującego zakłócać, analizować, kontrolować. To normalne. Spędziłeś tyle czasu ignorując ten głos, że może być nieśmiały, nieufny, wahający się. Ale jeśli będziesz nalegać, jeśli będziesz dalej pytać z delikatnością, z cierpliwością, z prawdziwym zainteresowaniem, coś zacznie się wyłaniać. Odczucie, obraz, słowo, uczucie, którego nie potrafisz wyjaśnić, ale które rozpoznajesz jako prawdziwe. Może być to na początku niekomfortowe, bo serce nie kłamie, a czasami prawda boli, ale to inna ból niż ból kłamstwa, to ból porodu, narodzin, czegoś nowego zaczynającego istnieć. A to coś nowe to ty. Nie ulepszona wersja ciebie, nie wersja, która wszystkim się spodoba, ale prawdziwa wersja. Wersja, która była ukryta pod tyloma warstwami adaptacji, strachu, potrzeby aprobaty. Jung mówił, że spotkanie ze sobą jest jednocześnie najprostszym i najtrudniejszym spotkaniem życia. Proste, bo już tam jesteś. Trudne, bo spędziłeś tyle czasu uciekając, że nie wiesz już, jak się zbliżyć. Ale droga powrotna zawsze istnieje i zawsze prowadzi przez serce, przez uznanie, że istnieje w tobie mądrość, która nigdy cię nie opuściła, nawet gdy ją opuściłeś. Mądrość, która wie, co jest dla ciebie słuszne, nawet gdy wszyscy mówią, że to błędne. Mądrość, która widzi ścieżki, których twój umysł jeszcze nie potrafi zobaczyć. Ta mądrość nie mówi głośno, szepcze, sugeruje, zaprasza. I to zależy od ciebie, czy przyjmiesz zaproszenie, czy dasz szansę temu głosowi, który był cichy tak długo, czy pozwolisz mu uczestniczyć w decyzjach twojego życia, nie jako jedynemu głosowi, ale jako ważnemu głosowi, głosowi, który zasługuje na wysłuchanie, głosowi, który jest twój. Serce ma swój własny język. Nie argumentuje jak umysł. Nie przedstawia dowodów. Nie buduje teorii. Po prostu wie. I ta wiedza przejawia się w sposób, który być może zapomniałeś dostrzegać. Uczucie rozszerzenia w piersi, gdy coś jest słuszne. Skurcz, gdy coś jest złe. Lekkość, gdy jesteś na ścieżce. Ciężar, gdy zmuszasz się do pójścia w kierunku, który nie jest twój. Serce mówi przez ciało, przez energię, przez intuicję. I żeby go słuchać, musisz ponownie nauczyć się języka odczuć. Musisz wrócić do zwracania uwagi na to, co dzieje się w tobie, gdy podejmujesz pewne decyzje. Na to, co czuje twoje ciało, gdy jesteś blisko pewnych ludzi. Na różnicę między tym, co cię energetyzuje, a tym, co cię wycieńcza. To nie jest nauka, to sztuka. Sztuka bycia obecnym we własnym życiu. Sztuka dostrzegania subtelnych sygnałów, które twoja istota wysyła stale.
ale które nauczyłeś się ignorować, bo nie pasują do świata czystej logiki. Jung rozumiał, że uzdrowienie nie przychodzi z zewnątrz. Przychodzi z ponownego wyrównania między tym, kim jesteś, a tym, jak żyjesz. A to wyrównanie jest możliwe tylko wtedy, gdy wracasz do słuchania własnego wewnętrznego kompasu. Gdy przestajesz zlecać swoje decyzje na zewnątrz i bierzesz odpowiedzialność za wybór ze swojego centrum. To nie znaczy, że zawsze będziesz miał rację. To znaczy, że będziesz się mylił, będąc sobą, zamiast mylić się, próbując być kimś innym. A jest przepaścista różnica między tymi dwoma rodzajami błędów. Gdy mylisz się będąc sobą, błąd cię uczy. Przybliża cię do tego, kim jesteś. Daje ci cenne informacje o twoich granicach, pragnieniach, potrzebach. Gdy mylisz się, próbując być kimś innym, błąd oddala cię jeszcze bardziej od siebie. Zostawia cię bardziej zagubionego, bardziej zdezorientowanego co do tego, czego naprawdę chcesz. Dlatego odwaga słuchania serca to nie tylko kwestia emocjonalna, to kwestia inteligencji życiowej. To różnica między nawigowaniem własną mapą, a nawigowaniem pożyczoną mapą. Między budowaniem egzystencji, która ma twoją twarz, a egzystencją, która ma twarz tego, czego wszyscy od ciebie oczekują. A może nadszedł czas, żeby się zapytać, jaki rodzaj życia chcesz zbudować? Życie, które funkcjonuje, czy życie, które pulsuje? Życie, które pasuje, czy życie, które jest twoje? Ostatecznie słuchanie serca to akt radykalnej odwagi. To odwaga przyznania, że może nie wiesz wszystkiego o sobie, że może istnieją części ciebie jeszcze nieodkryte, marzenia jeszcze niewyśnione, ścieżki jeszcze niezbadane. To odwaga kwestionowania tego, co wydaje się definitywne i dania szansy temu, co nie jest jeszcze nawet znane. Jung wiedział, że życie to nie problem do rozwiązania, ale tajemnica do przeżycia. A serce to twój przewodnik w tej tajemnicy. Nie przewodnik, który daje ci gotowe odpowiedzi, ale przewodnik, który pomaga ci zadawać właściwe pytania, który łączy cię z twoją autentyczną ciekawością tego, co jest dla ciebie możliwe, który przypomina ci, że twoje życie nie musi być ulepszoną kopią życia kogoś innego. Może być oryginalnym dziełem, unikalnym dziełem sztuki, które tylko ty możesz namalować. Ale do tego musisz przestać malować według numerów i zacząć malować sercem. Musisz zaufać, że istnieje w tobie mądrość, która zna kolory, których twój umysł jeszcze nie nauczył się nazywać. Musisz zaakceptować, że proces tworzenia własnego życia jest chaotyczny, niepewny, przerażający. Ale to też najpiękniejsza rzecz, jaką możesz zrobić dla siebie i dla świata. Bo kiedy żyjesz ze swojego centrum, nie tylko się wyzwalasz. Wyzwalasz wszystkich wokół ciebie z presji życia pożyczonymi życiami.
Stajesz się żywym przykładem, że można być autentycznym bez bycia destrukcyjnym, prawdziwym bez bycia nieodpowiedzialnym. Stajesz się dowodem, że słuchanie serca to nie luksus dla uprzywilejowanych ludzi. To prawo każdej istoty ludzkiej, która zmęczyła się życiem tak, jakby była kimś innym. I może to dokładnie to, czego świat teraz potrzebuje. Mniej funkcjonalnych ludzi, a więcej żywych ludzi. Mniej automatyzacji, a więcej autentyczności. Mniej strachu przed odmiennością, a więcej odwagi bycia wyjątkowym. Serce, które bije w twojej piersi, nosi nie tylko twoje życie, ale twój wkład w świat. Pytanie, które pozostaje, brzmi: pozwolisz tej kontrybucji umrzeć ze strachu, czy dasz jej szansę narodzić się, nawet jeśli to przerażające, nawet jeśli to różne od wszystkiego, co sobie wyobrażałeś? Wybór jest twój i tylko twój, jak zawsze był. Jeśli dotarłeś aż tutaj, zostaw w komentarzach zdanie: słuchałem swojego serca. W ten sposób będę wiedział, że ta wiadomość znalazła miejsce w tobie i że zdecydowałeś dać szansę tej mądrości, która zawsze tam była, czekając na wysłuchanie. Dzięki, że tu byłeś. Zobaczymy się w następnym filmie.